Wiju, wiju. Witam was serdecznie wszystkich, mordy. E, za trzy godziny, za trzy godziny, mordy, mamy premierę najlepszego albumu w Polsce. Albumu, którego jeszcze na taką skalę w Polsce nie było. E, album ten to właściwie chyba prawie, bym powiedział, ze trzy lata mojej pracy, ale nie jest to całe trzy lata mojej pracy, tylko wybranie najlepsze fragmenty z trzech lat mojej pracy. Eee, matalo, matalo. I właściwie, kurde, jak mi się wydawało, że będę się mega stresować, to jakoś tak teraz nie do końca do mnie dochodzi, że to już, kurde, dzisiaj jest, mordy, powiem wam szczerze. I, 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 i sam nie wiem, jak się mam zachować, kurde. Pisał do mnie przed chwilą, nie powiem kto, ale ktoś do mnie pisał i mówi: ty, Malik, jak to jest, że ty, kurde, masz dzisiaj album, a, a jak to tak jakby był normalny czwartek z czwartku na piątek. I sam właściwie nie wiem, dlaczego tak jest, ale, ale co mogę powiedzieć, mordy, jest to naprawdę dla mnie dzisiaj bardzo wyjątkowy dzień. Co prawda do fryzjera nie zdążyłem pójść i mi się nie chce w sumie nawet iść. To powiem wam szczerze, że no jest to taki moment, w którym czuję się właściwie tak, jakbym wypuszczał swoje dziecko pierwszy dzień do szkoły. Tak. No, w ten deseń w sumie można to nazwać. <clears throat> Słuchajcie, mordy, chciałem was wszystkich bardzo poprosić, żebyście od północy siedzieli i, i bombardowali tyle, ile wlezie album, przesyłali go swoim znajomym, pokazywali i przede wszystkim e, mi pisali też w wiadomościach, jak wam siedzą numery, e, jak, jak, jakie kawałki wam się najbardziej podobają. Płyta składa się z, no, będzie numerów nowych z tego co dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy. dwadzieścia dwa niepublikowanych, a nie, mniej, sorry. Niektóre z nich wyszły. Mniejsza z tym, macie wystarczająco materiału. Materiału, patrząc na obecne realia, e, ma, obecne realia to jest chyba z tego, co się nie mylę, dwanaście kawałków, no to macie prawie dwa płyty, dwie płyty materiału nowego, podkreślam nowego, czyli kawałków niepublikowanych. E, o północy na Spotify wjeżdża i kurde, nie wiem, strasznie dziwne uczucie właściwie, bo od trzech lat nie było żadnego ode mnie albumu. Ostatni album jak wychodził, to już co prawda Spotify był, ale Spotify nie był wtedy jeszcze tak duży i tak powszechny w Polsce.
Więc kurde, nie wiem, co mam, sam nie wiem, jak się czuję w sumie do końca. Mm. Chciałem, żebyście tylko wiedzieli to, że, że, że jakby album e, powstawał mniej więcej dwa lata, prawie trzy. E, wybrałem najlepsze utwory, które mi się najbardziej podobały z tego okresu i, i właściwie to tematycznie nie byłbym w stanie sprecyzować tego albumu, bo, bo towarzyszyły mi różne nastroje e, i, i różne momenty podczas tworzenia tego albumu. Duża część kawałków została nagranych za granicą. Wtedy dużo podróżowałem, o czym wcześniej wam też wspominałem, mordy. Jest to mój pierwszy album, który powstaje e, wydawnictwem Majorsa. Serdecznie z tego miejsca pozdrawiam Sony Music, Epic Records, e, tak samo Team Polski, tak samo Team Niemiecki. I kurde, nie wiem, jakby nie mam tracklisty pod nosem. Daj mi telefon na chwilę. Muszę zobaczyć tracklistę, mordy, żeby wam coś więcej opowiedzieć o kawałkach. Eee, te utwory, które mi nie siadły, nie wiem, co z nimi zrobię w sumie. Nie zastanawiałem się nad tym, ale idąc ee, tą drogą, mm, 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 poczekajcie, będę wam się starać opowiedzieć ee, o albumie po kawałku, a więc Adwokat Diabła intro już usłyszeliście. E, następny, drugi numer to jest Czarno-Biały Świat. Czarno-Biały Świat powstał w Holandii. Byliśmy wtedy w studio Cruise Control. To taki chyba e, kawałek nazwałbym mocno raperski, w sensie trochę punchline'ów tam jest, e, na przyspieszonym tempie, mm, bardziej pokazówka taka umiejętności składania, e, aniżeli moim zdaniem przynajmniej e, kawałkiem, który ma jakiś repeat value, ale może się mylę, bo to właściwie mój gust jest, a, a, a ja często też mam tak, że kawałki, które mi się podobają, okazują się potem chujowe, a kawałki, które mi się wydają mniej fajne, wam siadają, więc jakby nie mam może do końca mm, umiejętności oceniania własnej muzyki, więc ciężko mi jest do tego się ustosunkować na tyle. Kawałek Cheese słyszeliście, One Take. Kurwa, trochę mi się w sumie nudne wydaje czytanie tych kawałków z tracklisty. Słuchajcie, mordy, kawałki te mm, powstawały przez trzy lata prawie, więc one są z bardzo różnych okresów. Byłem w tamtym momencie w różnych momentach, tak samo jak jestem dzisiaj, więc kawałki, które mogą e, wam na chwilę obecną podpasować do sytuacji, czy, czy do tego, co odczuwacie albo przeżywacie, e, niekoniecznie są kawałkami, które będą opisywały stan, w którym się teraz obecnie znajduję. Więc e, Tyle w tym temacie właściwie. Co do featuringów mordy, chciałem wam powiedzieć to, że e, żaden, żaden ze featuringów, który na albumie jest, za żaden featuring nie było płacone. Wszystko kolaboracje, które powstały, e, właściwie organicznie powstawały, w sensie, że mm, albo kogoś poznałem przypadkiem, albo kogoś poznałem przez kogoś e, i, i te kolaboracje w dużej mierze tak powstawały. Także ucinając od razu spekulacje wszystkich kasztanów i hejterów, za żaden featuring nie zostało zapłacone. Eee, I właściwie, kurde, czekam i, i chciałbym bardzo waszej opinii po odsłuchu. Ja osobiście uważam, że to jest album, e, który zrewolucjonizuje polski rap e, na tyle, że jakby będzie nowy punkt odniesienia. Wreszcie ludzie zaczną kumać to, że wcale nie należy traktować polskiego rapu jako zjawisko, które tylko się łączy z polskim rapem. Chciałem pokazać przede wszystkim to, że z polskim rapem można wyjść naprzeciw ludziom z innych krajów. Przede wszystkim to, że można to dumnie reprezentować, nie robiąc kasztańskiej muzyki. Kasztańskiej mam na myśli takiej, która jest tylko na rynku polskim słuchalna. Więc, więc tak, no kurczę, dziwne mi emocje towarzyszą bardzo. Jestem w miarę spokojny, a wydawało mi się, że się będę mega stresować. Zostało mordy trzy godziny i, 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 i jakby e, przez trzy godziny chciałbym, mordy, żebyście mocno puszowali, supportowali, wysyłali swoim znajomym, że za właśnie trzy godziny e, będzie ta premiera. Kiedy płyta na YouTube? Nie wiem, czy w ogóle będzie płyta na YouTube. Może będziemy poszczególne single powoli e, udostępniać i, i, i jakby z czasem. Więc tak, mordy. Myślę, że przekrój e, z różnych krajów mamy tam na tyle spoko. Mamy przedstawiciela Hiszpanii, mamy przedstawiciela z Francji, mamy przedstawiciela z Niemiec, mamy przedstawiciela z Włoch, mamy przedstawiciela z U K, mamy dwóch przedstawicieli z Ameryki. E, i, i myślę, że udało mi się sfinalizować No Homo, to co jakby uznawałem za istotną kwestię albo coś, co, coś, czego brakowało w polskim przemyśle muzycznym. I, i, i jestem po prostu mega ciekawy waszej reakcji i, i to, jak sobie to tam wszystko po odsłuchu ułożycie w głowie. Więc jakby was z tego miejsca chciałbym tylko o to prosić, żebyście bombardowali fani Malika, e, swoim znajomym pokazywali i jechali z tym. Kurwa, ale mało ludzi na live'ie. Kończę live'a, mordy, pozdrawiam was serdecznie, oczekujcie godziny dwunastej. Do usłyszenia wkrótce. Pozdro.